Cześć, witajcie ponownie na kanale RESKAteam. Już dzisiaj w naszej Piątce dla Zdrowia pokażemy Wam pięć ćwiczeń, które rozruszają Wasz kręgosłup po całym dniu siedzenia w pracy.
W tym ćwiczeniu połóżcie się Państwo na plecach. Jedna noga będzie wyprostowana, drugą zginamy w kolanie, ręce ustawiamy szeroko i wbijamy je w ziemię. Teraz nabieramy powietrze i idziemy zgiętą nogą w przeciwnym kierunku. W wersji łatwiejszej możemy nie odrywać stopy od ziemi i na wydechu mocno rozciągamy cały bok oraz odcinek lędźwiowy. W wersji trudniejszej możecie Państwo unieść nogę do zgięcia w biodrze, tak jak tu Miłosz pokazał, i przenieść ją do boku. Wydłuży nam to dźwignię i rozciąganie będzie mocniejsze w odczuciach. Ważne jest tutaj to, aby starać się nie odrywać ręki od ziemi i trzymać przyklejony bark do podłoża. Zmień proszę Miłosz teraz stronę. Także to ćwiczenie idealnie rozciąga odcinek lędźwiowy oraz mięśnie piersiowe. Z poprzedniej pozycji przechodzimy teraz na bok. Prawą ręką łapiemy lewą nogę za kolano, tak aby ona nam nie uciekała, i lewą ręką wykonujemy ruch przed siebie oraz za siebie. Popracuję tutaj bardziej odcinek piersiowy oraz szyjny. Wzrokiem staramy się podążać za dłonią, idąc do tyłu. I jak jesteśmy z przodu, nabieramy powietrza, idąc do tyłu, wykonujemy długi wydech, przeciągamy to, przytrzymujemy sekundę, dwie i wracamy. Dzięki temu wydłużymy zakres ruchu. Jeżeli ciężko będzie Państwu utrzymać e, rękę na kolanie, można coś pod to kolano podłożyć. Jakąś poduszkę, ręcznik zwinięty. W wersji łatwiejszej można zrobić to na e, zgiętym łokciu. Rękę dajemy na potylicę, hop, i wykonujemy ten sam krótszy ruch.
Do kolejnego ćwiczenia przejdziemy do pozycji czworaczy. Następnie przechodzimy do podporu na jednej ręce, zaś drugą rękę, w tym wypadku prawą, sięgamy możliwie jak najbardziej pod siebie, uginając rękę podporową, schodząc barkiem w kierunku ziemi, robiąc wydech, a wraz z wydechem powoli odkręcamy dłoń do sufitu. W dół idziemy sobie z wydechem, starając się jak najmocniej tutaj skręcić, odłożyć wręcz się całym barkiem na ziemię I do góry powoli z długim wdechem, z sekundką przytrzymania w stronę sufitu pracujemy dokładnie tak jak Dominik pokazuje. W każdych z końcowych zakresów możemy spędzić dwie trzy sekundy. Tutaj będziemy czuli bardzo przyjemne, mocne spięcie między łopatkami. Tutaj z kolei szukamy właśnie rozciągnięcia między nimi. Jest to bardzo fajne ćwiczenie mobilizujące cały kręgosłup tak naprawdę od odcinka szyjnego poprzez piersiowy aż po odcinek lędźwiowy do rotacji, ale również delikatnie tutaj wchodzimy w zgięcie w odcinku piersiowym, zarówno jak i w jego wyprost. Staramy się możliwie jak najbardziej ograniczyć ruch miednicy, ale oczywiście nie musimy go wyeliminowywać zupełnie. W czwartym ćwiczeniu zajmiemy się miednicą oraz okolicą stawu biodrowego. Przechodzimy do pozycji klęku jednonóż, tak jak tutaj Dominik. Staramy się utrzymać dziewięćdziesiąt stopni około w kolanie z przodu, tutaj między udami oraz w kolanie z tyłu. Następnie, biorąc wdech, delikatnie unosimy ręce do góry, spinamy pośladki i wypychamy mocno biodro w przód. I z wydechem wracamy do pozycji początkowej. Skupiamy się tutaj głównie nad rozciąganiem w przedniej okolicy stawu biodrowego i z wydechem wracamy. Naszą intencją jest wypchnięcie jak najmocniej w tym wypadku prawego biodra, czyli biodra nogi, na której klęczymy, jak najbardziej do przodu, szukając rozciągania właśnie w przedniej ścianie tutaj, czy w okolicy brzucha, czy na wysokości kolca biodrowego, czy może tutaj poniżej również w udzie. Pozwoli nam to rozciągnąć grupy mięśniowe, które z przodu uda i z przodu naszej ściany mięśni są w skróceniu podczas wielogodzinnego siedzenia. Po wykonaniu kilku spokojnych, wydłużonych powtórzeń zmieniamy stronę na drugą nogę. Jeżeli jakikolwiek dyskomfort pojawi nam się w plecach, jak najbardziej wykonujemy ćwiczenie dalej, jednakże modyfikujemy je trochę, ograniczając zgięcie kręgosłupa, czyli po prostu nie pracujemy rękoma.
Ostatnim ćwiczeniem będą skłony tułowia wykonane bardzo powoli, zaczynając od odcinka szyjnego. Połóż proszę Miłosz ręce na udach. I teraz powoli, zaczynając od odcinka szyjnego, robisz skłon do dołu. I staram się to wykonywać bardzo powoli, idąc od odcinka szyjnego, zginając potem odcinek piersiowy, czyli wykonujemy takie zgarbienie się i idziemy coraz niżej, coraz niżej, przechodząc potem do odcinka lędźwiowego. I jeżeli już czujemy blokadę z tyłu uda, zginamy troszkę mocniej, mocniej kolano, zostajemy sekundę na dole i wracamy w ten sam sposób, czyli podnosząc się, najpierw prostujemy kolano, odcinek lędźwiowy, piersiowy i szyjny. Na górze wymieniamy powietrze I następnie znowu powoli schodzimy do dołu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajemy sekundę na dole. Hop i wracamy. Czyli sam skłon i powrót powinien trwać około dziesięć sekund. I wykonujemy tutaj do sześciu ośmiu powtórzeń. Pamiętajcie Państwo, proszę o wymianie powietrza, ponieważ można się tutaj zhiperwentylować i zapomnieć o tym oddechu, więc warto oddychać. Jeżeli to ćwiczenie jest za łatwe, można je dociążyć, biorąc jakiś przedmiot, mały ciężar w ręce i zrobić to samo z ciężarem trzymanym z przodu. Dziękujemy serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę i zapraszamy Was również pod film do opisu, gdzie możecie kliknąć link i sprawdzić naszego Instagrama.